W tym filmie wytłumaczę Ci, na czym polega dysocjacja kwasów. A teraz, bez przedłużania, przechodzimy do tematu. Ale jeśli nie wiesz jeszcze, czym jest dysocjacja, to w opisie masz link do poprzedniego filmu o dysocjacji soli, w którym dokładnie tłumaczę, czym jest ten proces. Ale jeśli nie masz czasu, żeby obejrzeć tamten film, to powiem to teraz w dużym skrócie. Dysocjacja to proces, w którym cząsteczki wody rozrywają wiązania niektórych związków chemicznych, zmieniając je w jony, kationy i aniony. Dysocjacja dotyczy związków rozpuszczalnych w wodzie, czyli większości soli, kwasów i tzw. zasad, czyli rozpuszczalnych wodorotlenków. Związki te dysocjują całkowicie, co oznacza, że wszystkie cząsteczki danej substancji znajdujące się w roztworze są w postaci jonów. W przypadku związków nierozpuszczalnych lub trudno rozpuszczalnych dysocjacja zachodzi częściowo. Teraz zobaczmy, jak wygląda to w przypadku kwasów. Podczas dysocjacji kwasy rozpadają się zawsze na kationy wodoru i aniony reszty kwasowej, zgodnie ze wzorem, który wyświetla Ci się na ekranie. R to reszta kwasowa, a N to ilość atomów wodoru i jednocześnie wartościowość reszty kwasowej. Kwasy dzielimy na mocne i słabe. Mocne kwasy to takie, które dysocjują całkowicie, np. kwas siarkowy 6. Natomiast słabe dysocjują tylko częściowo. Przykładem takiego kwasu jest kwas siarkowodorowy. W przypadku kwasów mocnych w reakcji dysocjacji zapisujemy strzałkę. Natomiast w przypadku kwasów słabych strzałka będzie podwójna. Ale zobaczmy teraz, jak to wygląda w praktyce. Spójrzmy na kwas chlorowodorowy. Jest to kwas mocny, więc piszemy pojedynczą strzałkę. Mamy jeden atom wodoru, więc po strzałce zapisujemy H+ i Cl-. Następny przykład to kwas węglowy. Jest on słabym kwasem, więc zapiszemy podwójną strzałkę. Mamy dwa atomy wodoru, więc zapisujemy 2H+ dodać CO3 2-. Reszta kwasowa jest dwuujemna, ponieważ jest dwuwartościowa. Wartościowość jonu oznacza siłę jego ładunku. W przypadku kwasów wielowodorowych, takich jak np. kwas siarkowy 6, proces dysocjacji można zapisać stopniowo. W takim przypadku odrywamy po jednym wodorze do momentu, aż nie oderwiemy wszystkich. Dla porównania dysocjacja sumaryczna, czyli zapisana jednym etapem w przypadku kwasu siarkowego 6 wygląda tak. W przypadku kwasów wielowodorowych, gdzie możemy zapisać dysocjację stopniową, lepiej jest stosować właśnie ją, ponieważ pozwala nam ona zobaczyć, na jakie jony rozpada się kwas i jak wygląda ten proces. Mam nadzieję, że rozumiesz już ten temat. Natomiast jeśli masz problem z jakimś innym tematem lub chcesz upewnić się, że dobrze go rozumiesz, zobacz, co przygotowałem w opisie. A jeśli chcesz dowiedzieć się, na czym polega dysocjacja soli, link do poprzedniego filmu znajduje się w opisie pod wcześniej wspomnianym tekstem.